Witam wszystkich! Jest to film o tym, jak wykonać kimchi we własnym domu. Koniec kapusty nacinamy na głębokość około kilku centymetrów, tylko po to, by móc ją swobodnie rozerwać, nie niszcząc tym samym liści. Połówki kapusty powtórnie nacinamy, uzyskując w ten sposób ćwiartki. Nie chcąc nikogo zanudzić, skorzystam z magii kina i przyspieszę nieco tempo. Każdy liść pociętej kapusty przesypujemy delikatnie solą. Ma to na celu pozbycie się wody oraz jej naturalnej kruchości. Nasoloną kapustę przekładamy do pojemnika. W moim przypadku jest to wiadro, może być to też duża miska. Pozwoli to na swobodne zbieranie się soku z kapusty.
Kapusta pozostanie w pojemniku około dwie godziny. Raz na jakiś czas można ją przełożyć. Po dwóch godzinach wodę można zlać, a kapustę przepłukać z nadmiaru soli. Możemy przystąpić do wykonania kleiku ryżowego. W tym celu należy trzy szklanki wody zagotować wraz z połową szklanki mąki ryżowej. Czekając na zgęstnienie kleiku, możemy przygotować sobie jedną trzecią szklanki cukru.
Kleik nam się zagotował, więc możemy dosypać do niego cukier. Po przygotowaniu kleiku możemy zająć się warzywami. Marchew oraz rzepę obieramy i kroimy na zapałeczki.
W następnej kolejności siekamy szczypiorek, szalotkę oraz pora. Czosnek obieramy z łupinek. Jego ilość należy uzależnić od upodobań smakowych. W moim przypadku są to dwie główki. Około trzy centymetry korzenia imbiru obieramy i wraz z czosnkiem przekładamy do kielicha blendera. Do całości dodajemy także jedną średniej wielkości cebulę. Wszystko blendujemy na jednolitą, gładką masę. Po przygotowaniu wszystkich warzyw możemy przystąpić do zrobienia pasty. Przygotowujemy większy garnek, do którego zmieścić się będzie miał przygotowany wcześniej kleik, warzywa oraz przyprawy.
Do kleiku dodajemy paprykę w płatkach gohugaru. Jest to papryka pikantna, więc jej ilość należy także dostosować do swoich upodobań smakowych. Ja dodałem dwieście pięćdziesiąt gram. Następnie do całości dolewamy sos rybny w ilości dwustu mililitrów. Sos rybny można zastąpić także ciemnym sosem sojowym. Dodajemy zblendowany wcześniej czosnek wraz z imbirem oraz cebulą. Na sam koniec do garnka wrzucamy posiekane wcześniej warzywa. Wszystko starannie mieszamy do połączenia składników. Z kapusty odcinamy twardsze części, a ją samą dzielimy na mniejsze kawałki.
Kapustę mieszamy z przygotowaną wcześniej pastą paprykową wraz z warzywami. Można to robić mniejszymi partiami. Całość zamykamy i pozostawiamy na około sześć siedem dni.